Zadanie dwudzieste drugie. Kąt alfa jest ostry i pięć tangensów kąta alfa minus cztery kosinusy kwadrat alfa jest równe cztery sinusy kwadrat alfa. I teraz ja najpierw w ogóle to równanie tutaj przepiszę. pięć tangensów kąta alfa odjąć cztery kosinusy kwadrat alfa to jest dokładnie to samo co cztery sinusy kwadrat alfa. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Tangens kąta alfa jest równy. I teraz będziemy tutaj wykorzystywali jedynkę trygonometryczną. W związku z powyższym ja to wyrażenie przenoszę na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Czyli tutaj będziemy mieli pięć tangensów kąta alfa, które są równe cztery sinusy kwadrat alfa dodać cztery kosinusy kwadrat alfa. I teraz jeżeli ja tutaj czwórkę wyciągnę przed nawias, to uzyskuję pięć tangensów kąta alfa, które są równe cztery razy sinus kwadrat alfa dodać kosinus kwadrat alfa. I teraz popatrzmy, że to, co znajduje się tutaj w nawiasie, to jest jedynka trygonometryczna. Czyli całe to wyrażenie, oczywiście tutaj powinien być plus, czyli całe to wyrażenie, które znajduje się w tym miejscu, jest równe liczbie jeden. W związku z powyższym tu będziemy mieli pięć tangensów kąta alfa, które jest równe cztery razy jeden. W związku z powyższym pięć tangensów kąta alfa jest równe cztery. No i teraz podzielimy sobie wszystko obustronnie przez pięć, czyli przez wartość, która stoi tutaj przy tangensie. Przeniesiemy sobie tutaj na prawo. W związku z powyższym tangens kąta alfa to jest dokładnie to samo co cztery piąte. Czyli widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D.